Dzień dobry, witam serdecznie z Miastenią przy kawie Sylwia Łukomska i Katarzyna Stramowska.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Ostatnio rozmawiałyśmy, zakończyłyśmy naszą rozmowę z tematem akceptacji. Czymże jest ta akceptacja? Może niekoniecznie ogólnie, bo tutaj trzeba byłoby pewnie dużo dłużej rozmawiać, ale mam tutaj na myśli w kontekście choroby, choroby przewlekłej. Jak to jest z tą akceptacją, ponieważ ja osobiście mam takie doświadczenia, że to nie jest coś, co się zadziewa z dnia na dzień. To jest proces. To nie jest tak, że z dnia na dzień potrafiłam zaakceptować zmianę życia, zmianę w moim życiu w ogóle, bo przy przewlekłej chorobie to tutaj towarzyszy temu ogromna ilość zmian w takim życiu, przy przewlekłej ciężkiej chorobie, w takim życiu też społecznym. To są też te role, jakie pełnimy jako rodzice, jako partnerzy, mężowie, żony, jako pracownicy. No i oczywiście to, co się dzieje z naszym ciałem, a w przypadku miastenii to jest dodatkowo też kwestia takiej też nieprzewidywalności, więc no z tą akceptacją to też nie jest tak prosto, żeby umieć przyznać, że następuje ogromna zmiana w życiu i okej, ja mówię, świetnie, dostosuję się, prawda?
No właśnie, wiesz co, tak słuchałam tego początku i pomyślałam sobie, takie pytanie do mnie przyszło, czy akceptacja jest ważna w naszym życiu? I zadam to pytanie, Sylwia, ponieważ nie nagrywamy to jako podcast, nie mamy tutaj publiczności, której moglibyśmy zadać to pytanie. Jak myślisz, na ile ta akceptacja jest ważna w twoim życiu z chorobą przewlekłą?
Myślę, że jest kluczowa, tak bym powiedziała, dlatego że bez tego, no mam też takie doświadczenia, że na początku szczególnie po, po diagnozie, ale później też, kiedy dochodziły kolejne diagnozy, kolejna diagnoza choroby rzadkiej, kiedy przeszłam tą nieszczęsną odyseję diagnostyczną, to wszystko właśnie wymagało procesu, który dział się w mojej głowie. Nie ukrywam też, że na pewnym etapie korzystałam z pomocy psychoterapeuty i to też bardzo mi pomogło, dlatego że zauważyłam, że ja sabotuję samą siebie. Na początku szczególnie, przez te pierwsze lata, ja bardzo wypierałam, tak? Ja starałam się walczyć właśnie z tą chorobą, ale w taki sposób samo autodestrukcyjny tak naprawdę, ponieważ ja bardzo byłam zła na moje ciało, na siebie, tak? Na to, że choruję. Nawet nie było tych pytań, dlaczego ja. Ja właściwie chyba ominęłam te pytania, natomiast bardziej tutaj byłam zła. Zła na to moje ciało, które mi co chwila jakieś tam kłody pod nogi rzuca, bo ja jestem pacjentem wielochorobowym. Często jest przy tej autoimmunologii, że tutaj te choroby idą sobie tak kaskadowo, niestety lubią się przyłączać. I często było tak, że już zaakceptowałam właśnie coś, powiedzmy, że się pogodziłam i tutaj przychodziła kolejna diagnoza, jakieś kolejne trudności, dodatkowo oczywiście jakieś też sprawy związane z używaniem leków, tak? I to też te skutki uboczne, to wszystko na siebie wpływa, więc zmiana też wyglądu ciała, bo Tutaj no, na takim przewlekłym leczeniu to ciało również się zmienia, więc no, ta akceptacja jest naprawdę kluczowa, żeby móc pójść dalej. Uważam, że kluczowym jest, aby, to nie jest tak, żeby pokochać tą chorobę, bo to też nie jest tak, żeby ją idealizować. Teraz jesteś moją przyjaciółką, chorobą, ty. <laughs> Prawda? Ale żeby umieć żyć, może niekoniecznie pod rękę, no ale tak, wiem, że mam przewlekłe choroby, dwie rzadkie, ciężkie i inne, tak? Wiem, że one będą mi już towarzyszyć, no pewnie do końca życia. Więc nauczyć się z nimi żyć. Tutaj jakby jest ten klucz, przynajmniej w moim przypadku, i on zadziałał. Oczywiście to, co mówiłyśmy ostatnio, ten proces dostrzegania tych drobnostek, zawsze mi to towarzyszyło. Ja jestem w ogóle takim uduchowionym człowiekiem, tak bym powiedziała już od małego. I faktycznie jeszcze dodatkowo często też traumatyczne, naprawdę traumatyczne doświadczenia, które przeżyłam na granicy życia i śmierci, one też mnie rozwinęły w jakiś sposób i pomogły właśnie zrozumieć, zaakceptować wiele rzeczy po drodze. Natomiast jest to proces i nie zgodzę się z tym, jeżeli ktoś mi powie, że to jest proste, łatwe i mi na pewno prościej o tym mówić, ale wierzę, że jeżeli ktoś jest na przykład na początku diagnozy, on musi przejść ten proces również, no i ma prawo się złościć i ma prawo nie akceptować pewnych rzeczy. Natomiast nauczyć się żyć z chorobą, to jest, myślę, klucz. I w tych dobrych chwilach korzystać z życia i zawsze mówię, na tyle, na ile mogę. Na tyle, na ile pozwala mi moje ciało, czyli akceptacja i akceptacja też, co ciało mi chce powiedzieć, przekazać. Jeżeli mam się zatrzymać, ja muszę się zatrzymać. Kiedyś tego nie robiłam. No stąd też pewnie, bo ja miałam remisję, ale był moment, że ja byłam bardzo przepracowaną, zapracowaną osobą i, i ciało mi pokazało, tak, gdzie jest <laughs> moje miejsce. Choroba nawróciła w dużo gorszej odsłonie i no i tak, tak też musiałam to zaakceptować. Musiałam. Chciałam.
Bardzo Ci dziękuję, że podzieliłaś się swoim doświadczeniem z nami. Z tej Twojej wypowiedzi wyłapałam parę rzeczy. Powiedziałaś, kluczowa jest akceptacja. Myślę, że w poprzednim odcinku pokazałam się od strony takiej, że bardzo lubię metafory. I sobie pomyślałam, że czym jest klucz? Klucz jest czymś, co otwiera kolejne drzwi, na przykład do domu. Mogę wejść do tego domu, na zewnątrz jest chłodno, w środku jest ciepło, miło, przytulnie. To jest mój dom. Czyli jeśli ja nie postaram się zaakceptować sytuacji, która jest wokół mnie, to będzie mi trudno uzyskać to, do czego ja dążę, to, co mnie wspiera, na przykład ten spokój. Dlatego bardzo mi się spodobało właśnie to, co powiedziałeś, akceptacja jest kluczowa. I jeszcze tylko bez rozwijania tego wątku do akceptacji wrócimy, bo myślę, że tu ważna jest jeszcze inna kwestia. Natomiast z twojej wypowiedzi wyłapałam takie słowa jak pomoc. Myślę, że to będzie w ogóle na kolejne nasze odcinki. Powiedziałaś pomoc psychoterapeuty.
Mhm.
Powiedziałaś walczyć z chorobą. Bardzo nie lubię osobiście tego stwierdzenia walczyć, bo słowo walka kojarzy mi się z tym, że mogę przegrać, z tym, że mogę ponieść wysokie koszty, ale powiedziałaś właśnie walczyć z chorobą. Kolejna rzecz, powiedziałaś, byłam zła na ciało. Tam występują emocje niesamowite.
Mhm.
Zazwyczaj jednak w chorobie przewlekłej jest nierównowaga emocji. Myślę sobie, że o samych, czyli większość emocji jest tych nieprzyjemnych, takich jak lęk, który nam towarzyszy, strach, bo może to jest realne zagrożenie mojego życia, żal, gorycz, smutek. I myślę sobie, że warto też o emocjach, o regulacji emocji porozmawiać na, na kolejnych, w naszych kolejnych odsłonach. Powiedziałaś również, że dzięki tym traumatycznym wydarzeniom w twoim życiu, one przywiodły cię na drogę rozwoju, że ty jesteś dzisiaj innym człowiekiem, albo może inaczej, tym samym człowiekiem w innym miejscu i dzięki tym doświadczeniom czegoś się nauczyłaś. Na przykład tego, żeby zaakceptować dzień dzisiejszy. I tak zobacz, zatoczyłam koło z twojej wypowiedzi, wracając do, do tego słowa akceptacja. Ja sobie przypominam, kiedy miałyśmy się spotkać i rozpocząć nagrywanie tych podcastów jakiś czas temu, myślę, że minęły chyba z trzy tygodnie i pamiętam, jak napisałaś do mnie, ja nie ukrywam, no mam dosyć wypełniony kalendarz i bogato z, z racji różnych rzeczy, które się wokół mnie dzieją i to takich rzeczy, których nie mogę odpuścić. E, I napisałaś mi, a nie mogę, potrzebuję zadbać teraz o siebie, przekładamy. I ciekawa jestem, chciałabym wrócić do tego wątku. Pamiętasz ten czas, jak, jak to się działo?
Tak.
Potem była kolejna, kolejny moment, kiedy wyszłaś ze szpitala, natomiast powiedziałaś mi, napisałaś mi, potrzebuję przesunąć, jadę do Warszawy, my wiemy na co. Tam w Warszawie potrzebowałaś dużo sił przecież. Zrobiłaś razem z innymi osobami ze stowarzyszenia kawał naprawdę dobrej roboty i e, na przykład moi znajomi poznali w ogóle, że jest taka choroba jak miastenia, bo u, udostępniłam to nagranie z, e, z T V N-u. No właśnie, i chciałabym wrócić do tego momentu, bo tam, myślę, że zgodzisz się ze mną, było, nie, była niesamowita akceptacja i z twojej strony, i mojej. Wróćmy do tego doświadczenia na chwilę.
Faktycznie to też bardzo im pomogło, że ty nie miałaś z tym problemu. Trochę się obawiałam, bo ja też jestem takim człowiekiem, bardzo lubię wywiązywać się z danego słowa, oczywiście e, lubię, jeżeli właśnie na coś się umawiam, to chcę, żeby tak właśnie było. Natomiast właśnie <laughs> choroba, jaką jest miastenia, która naprawdę jest, potrafi być bardzo nieprzewidywalna, zaskakująca, uczy mnie wciąż, bo nie mogę powiedzieć, że mnie nauczyła, ale wciąż uczy mnie. To jest proces, że właśnie potrzeba tej akceptacji i chcę, Akceptować też to, że kiedy potrzebuję coś przesunąć, nie mam już z tym problemu. Kiedyś faktycznie miałam. Czułam, oczywiście temu towarzyszyły też jakieś wyrzuty sumienia, bo to są też kwestie takie towarzyskie nawet, tak? Jakieś przyjemności trzeba też czasem przełożyć, bo po prostu nie ma się siły na to, żeby pójść, nie wiem, na jakieś spotkanie towarzyskie, gdzie to będzie mnie czy kogoś innego chorego kosztować dużo tej energii, albo po prostu mięśnie są tak słabe, że wiem, że nie wysiedzę przy stoliku w kawiarni, tak? Albo nie będę miała siły mówić, bo tak też może być w miastenii. I tutaj, jeśli chodzi o nasz podcast, ja doskonale sobie zdawałam sprawę, że nie będę miała ani zasobów takich emocjonalnych też i fizycznych, żeby wysiedzieć przy biureczku z mikrofonem i rozmawiać. Był moment, że się zawahałam, kurczę, zrobię to. Już będziemy mieć coś nagrane, ale wygrała zdrowy rozsądek i takie właśnie zadbanie o siebie, że no nie, nie mam na to siły. Mam nadzieję, że Kasia to zrozumie. Kto jak nie Kasia. <laughs> Empatyczna Kasia. I to było super, że też właśnie wykazałaś się od razu tak, taką empatią i powiedziałaś, nie ma problemu, chociaż zdaję sobie sprawę, bo wiem, jak masz, zresztą ja też zapełnione mamy te kalendarze i niełatwo było nam się właśnie umówić, prawda? I tutaj znowu przekładanie, najpierw przez moje złe samopoczucie, później był szpital, bo miałam też problemy z oddechem, więc absolutnie w ogóle nie miałabym siły e, mówić tyle. Po szpitalu znowu musiałam zbierać siły, tak jak mówisz, na tą Warszawę, na, na wydarzenia, które były związane z Światowym Dniem Chorób Rzadkich. Tam miałam kilka aktywności i wiedziałam, że potrzebuję regeneracji, wiedziałam, że potrzebuję przygotować się trochę tak na zapas, żeby moje ciało było przygotowane na duży wysiłek, który mnie czekał, kilkudniowy. Ja byłam prawie tydzień w tej Warszawie, byłyśmy. Więc faktycznie tak, tutaj wygrała, wygrał zdrowy rozsądek i taka samodbałość, dbałość o swoje zdrowie, zdrowy egoizm.
Zdrowy egoizm. Uwielbiam to stwierdzenie i jak prowadzę warsztaty, to zawsze powtarzam, żeby się ludzie kierowali zdrowym egoizmem. Oczywiście tłumaczą, co to jest, bo, bo samo słowo egoizm przecież nam się ko- kojarzy negatywnie. Ja opowiem ze swojej strony, jak to wyglądało. Rzeczywiście kiedyś miałabym, miałabym tam miks emocji, koktajl emocji i to byłyby takie emocje, ojej, no tak zaplanowałam, teraz muszę, czego nie lubię w ogóle tego słowa, muszę zmieniać plany, z czegoś zrezygnowałam. I to jest tak, jak ty powiedziałaś, że, że może być takie poczucie winy albo taka złość, czyli tutaj też trochę haczymy o emocje. Nie chciałabym się mocno nad emocjami rozwodzić, bo na pewno potrzebujemy co najmniej jeden, dwa, a może więcej nawet wejść, odsłon w tym temacie.
Natomiast rzeczywiście te emocje, zauważmy, że te emocje są nieodłącznym elementem naszego życia. Emocje pojawiają się w wyniku jakiegoś bodźca. Tym bodźcem w naszym przypadku to była ta, to przekładanie, to poinformowanie, że, że, że niestety nie będzie mogło się spotkać, nagrać odcinka i tak dalej, czyli znowu jest to okupione jakimiś zmianami planów. I podejrzewam, że od siebie to też było tak, że jakiś lęk może był, nie wiem, może to głupio wygląda, co teraz Kasia sobie pomyśli i tak dalej. On nie mogło się pojawić, no nie, no kurczę, no ja tu przykładam wszystko w tym kalendarzu, a tutaj nie moglibyśmy się spotkać na dwadzieścia minut, żeby nagrać. Czyli jakby zauważmy, że, że te bodźce, które w postaci tej, tej, nie wiem, niedyspozycji, czy chęci, świadomej chęci przełożenia tego nagrania, bo postawiłam na siebie, bo wiem, bo wybrałam siebie, bo wiem, że będę za chwilę potrzebowała więcej siły w Warszawie, ja potrzebuję stanąć teraz na nogi, czyli właśnie być w tym, w tej, przy tym przycisku zdrowego egoizmu, no mogły u nas wywołać różne emocje. I to też jest ważne, ponieważ mówi się o tym, że emocja trwa od kilku do kilkudziesięciu sekund. Sekund, nie pomyliłam się, mówimy o sekundach.
Mhm.
To zobaczmy, że za tymi emocjami mogło pójść nasze działanie, które byłoby też trudne dla nas samych. I teraz tu przychodzi nam z pomocą ta rola akceptacji i ja zgadzam się z tobą, to jest proces. Nie doświadczyłam choroby przewlekłej, natomiast mam, no moje życie się toczy tak jak życie każdego innego człowieka i proces akceptacji jest bardzo potrzebny tutaj. I rzeczywiście tak kiedyś nie było. Można powiedzieć, okej, dorosłam, okej, dojrzałam, jestem na drodze swojego własnego rozwoju, bo tak też jest. Natomiast myślę sobie, że ta akceptacja jest wartością dla mnie dzisiaj. Dzięki akceptacji ja mogę więcej. I teraz dochodzimy do takiego psychologicznego spojrzenia, że jeśli ja trwam przy swoim, jeśli ja się upieram, to jest mi to trudniej, bo te koszty, które ja poniosę, chociażby w postaci tych emocji, przecież za emocjami mogą iść bóle somatyczne. Ja jestem osobą, która patrzy holistycznie na, na, na siebie, tak? Czyli my jesteśmy systemem naczyń połączonych. Czyli jeśli, a poza tym jest taka zasada, wynika to z tego, że mamy ślepy mózg. Mam nadzieję, że przyjdzie moment kiedyś w jakiejś odsłonie, żebym powiedziała, co mam na myśli, mówiąc, że mózg jest ślepy. Natomiast w skrócie, tym, czym go karmimy, to nasz mózg odbiera jako pewnik, że to jest, że tak się wydarza. A ja nie chcę, ja świadomie nie chcę karmić mojego mózgu tym, dlatego nie chcę się opierać, być w oporze, w takiej kontrze, w walce, jak to już też padło takie słowo, z tym, czego nie mogę zrobić. Więc łatwiej mi mniejsze koszty poniosę, nawet nie nagrywając tego w tym czasie, kiedy, kiedy po prostu odpuszczę.
A jak to jest z tą akceptacją właśnie w chorobie przewlekłej, często ciężkiej, z dużymi trudnościami w tle? I co tutaj mógłby ten chory zrobić po usłyszeniu diagnozy? Na co ma się przygotować? No jak może sobie pomóc po prostu?
Wiesz co, to jest dobre pytanie i takie bardzo też niejednoznaczne, dlatego że jak dowiadujemy się o, o tym, jaka jest diagnoza, no to zazwyczaj jest tak, że jesteśmy w fazie szoku. Ten szok może u każdego wyglądać inaczej. Możesz przestać mówić, możesz zacząć płakać, możesz się denerwować, możesz się obwiniać, możesz sobie powiedzieć, a nie mówiłam, albo spodziewałam się tego, że jest mi coś złego. Teraz w zależności od tego, co tam się dzieje, no to też można dobrać sposoby, narzędzia do pracy. Natomiast zasada też jest jedna, że jeśli otrzymujemy diagnozę, to ten pierwszy, w tym pierwszym etapie dajemy sobie po prostu przestrzeń. Przestrzeń na to, żeby móc pobyć z tymi słowami, które, które otrzymaliśmy. I z naszej strony, ze strony psychologów, wsparciowców, interwentów kryzysowych, ta rola ogranicza się do tego, żeby zaopiekować się takim pacjentem, czy on w sytuacji, w której teraz się znajduje, czy czuje się bezpiecznie, czy, mu, czy, czy nie zagraża nic, nie wiem, jego życiu. I to jest pierwszy etap, kiedy dowiadujemy się o diagnozie choroby przewlekłej. Czasem tak jest, że my, tak jak już wspomniałam, mamy jakieś sygnały, może się dowiadywaliśmy, może coś czytaliśmy, natomiast to jest moment na pozostanie po prostu przy sobie, ze sobą. Chciałabym, ponieważ chciałabym bardzo, ponieważ sporo osób w ostatnim czasie dołącza do grupy naszej tutaj, face to face, i pomyślałam sobie, że, że to jest ten moment, żeby po prostu być przy sobie, posłuchać siebie.
Ale też tak sobie myślę, czy i na jakim etapie warto pomyśleć o takim wsparciu profesjonalnym po prostu, o psychologu, psychoterapeucie, bo w przypadku naszej choroby, ale myślę też w przypadku wielu chorób rzadkich, one po prostu nie są powszechnie znane w społeczeństwie zwyczajnie, więc ten ciężar jest w jakimś sensie podwójny, bo diagnoza jest trudna, diagnoza jest, często wiąże się z tym, że jest się po prostu w poczuciu takiego jakiegoś osamotnienia. Dodatkowo nakłada się właśnie ten komponent nieprzewidywalności i stąd też no, między innymi powstała ta grupa z mojej potrzeby dzielenia się doświadczeniem i tego, żeby nikt inny już nigdy nie czuł się jak ja wtedy. Te ponad dwadzieścia lat temu naprawdę niewiele było, a właściwie prawie nic. Internet raczkował tak naprawdę dopiero i, i żadnych informacji o miastenii akurat nie było, a jak były, to były bardzo takie, takie, które mnie ogromnie wystraszyły. Wydawało mi się wtedy, że jestem jedyną osobą, która na to choruje. Nie znałam nikogo innego, kto by na to chorował, więc te miks emocji był okropny. Ja dodatkowo W tamtym czasie byłam w bardzo takim trudnym stanie, leżącą osobą. Długo leżałam w szpitalu, zanim postawiono mi diagnozę, więc kiedy była ta diagnoza, niby było poczucie jakiegoś takiego, oczywiście, jakiejś ulgi, że już wiadomo, co jest. Natomiast znowu kolejny etap to to, że to znowu jest jakaś dziwna choroba, o której nigdy nie słyszałam, tajemnicza i kto na to choruje i jak, i gdzie szukać pomocy. I ja tej pomocy na tamtym czasie w ogóle nie otrzymałam. Nie było przy mnie psychologa, nie było nikogo, kto mógł mi powiedzieć, słuchaj, podążaj taką ścieżką, ty masz prawo tak się czuć też fizycznie, prawda? Bo to jest wiele niewiadomych. Teraz jest o wiele łatwiej pod tym kątem, że mamy internet, mamy właśnie takie grupy chociażby jak nasza. Ta nasza grupa już istnieje siedem lat i jest to takie poczucie też wspólnoty, że jesteśmy w czymś razem, ale czasami to nie wystarcza. Czasami właśnie potrzeba sięgnąć, że tak powiem, po, po tą pomocną dłoń profesjonalisty po prostu. Myślisz, że to dobry pomysł, żeby na takim początkowym etapie już prosić o wsparcie?
Zdecydowanie. W ogóle uderzyłaś w taki mój model opieki. Bardzo bym chciała doczekać takich czasów, kiedy wraz z diagnozą, diagnozą choroby przewlekłej, bez różnicy jakiej, ale choroby przewlekłej, która nam towarzyszy, która ma swoją zmienność, która ma cykliczność, która jest po prostu trudna, która ma górki i dołki, nawraca, często jest do końca życia. Ważne jest, żeby na dzień dobry w pakiecie razem z tym specjalistą, tutaj tym specjalistą jest neurolog, natomiast są różne inne choroby przewlekłe, gdzie specjalistą jest inny lekarz o innej specjalności. Ważne jest, żeby w pakiecie był psycholog. Dlaczego? Dlatego, że właśnie on, jego zadanie jest takie, aby móc pomóc przejść przez etap chorowania, przez etap diagnozy, bo na tym etapie jesteśmy, żeby znormalizować i wytłumaczyć, czyli mówimy o psychoedukacji tutaj, tak to się nazywa, żeby wytłumaczyć, co ze mną się dzieje i czy to, co ze mną się dzieje, jest okej, czy nie okej. I jeszcze jedna bardzo ważna rola psychologa jest taka, że jeśli zauważy, że pacjent potrzebuje głębszego wsparcia, no to na pewno z jego strony popłyną słowa o wsparciu psychiatrycznym i włączeniu, czy rozważeniu włączenia farmakologii. I tutaj z tego miejsca wiem, że nie o tym jest odcinek, bo jest o akceptacji, natomiast z tego miejsca pragnę powiedzieć o jednej rzeczy bardzo ważnej. Pisałam, jak tworzyłam post o depresji, to użyłam takiego sformułowania, że farmakologia jest wsparciem procesu terapeutycznego, czyli nie wystarczy, że wezmę leki, bo jak tych leków nie dostarczę organizmowi, a nie zrobię nic z tym, no to wtedy wrócę do punktu wyjścia albo wręcz cofnę się.
Czyli odpowiadając na twoje pytanie, jak najbardziej. Ja uważam, że im wcześniej, tym lepiej i bardzo zachęcam, tak jak jest w Simotonie, żeby czynić to, to wsparcie razem ze swoimi bliskimi. Z mężem, siostrą, przyjaciółką, różnie się nasze życie układa, nie każdy jest w związkach, żeby mieć osobę taką w cudzysłowie, kolokwialnie mówiąc, przeszkoloną w tym, jak te procesy mogą działać.
Świetnie, tak. Ja zawsze też mówię o tym w taki sposób, że tworzyć sobie taką sieć wsparcia, to jak najbardziej może być psycholog, psychoterapeuta, jak trzeba to lekarz, psychiatra też, ale żeby mieć te zasoby ludzi bliskich, tak jak mówisz, to nie zawsze musi być rodzina, ale ktoś, kto, tak jak mówisz, jest przeszkolony, rozumie też ten proces. Tutaj też oczywiście o tym zrobimy też odcinek na pewno z kolei o sytuacji bliskich i współ, współodczuwających razem z nami i przechodzących przez chorobę, bo jeżeli jest taka przewlekła choroba, to, to zawsze, chcąc nie chcąc, dotyka wszystkich tych, którzy są z nami blisko, więc jakby o tym na pewno też sobie porozmawiamy w jednym z odcinków. A tutaj jeszcze chciałam właśnie wspomnieć o tym, że taka praca z psychologiem też daje nam narzędzia na później, ponieważ to nie jest tak, że po diagnozie, czy też właśnie spotykając się z coachem, z psychologiem, wiemy już wszystko, prawda? Ale otrzymujemy jakieś tam narzędzia, które pomogą nam później przejść przez ten proces choroby, leczenia, bo leczenie ma też ogromny wpływ na to, jak my się czujemy. Ja sama jeszcze niedawno, dosłownie kilka dni temu, znowu dowiedziałam się o tym, co się zadziało w moim ciele. Znów coś nowego się pojawiło. Pojawiła się ta złość, pojawiła się... Były te emocje takie, że już naprawdę chyba wszystkiego doświadczyłam i dlaczego znowu coś? Jakaś zupełnie rzecz, której się kompletnie nie spodziewałam, ale dość szybko, dość szybko przeszłam ten stan takiej akceptacji, że właściwie w stan działania, tak? Czyli zadziałałam tutaj z moimi lekarzami, co można zrobić w tej sytuacji i tak dalej, więc skorzystałam właśnie też z tych zasobów i zasobów bliskich, żeby porozmawiać o tym, bo to też jest ważne. Tak, ta akceptacja jak zawsze właśnie jest kluczem i mając takie narzędzia tyłu głowy, które właśnie pozyskaliśmy w procesie pracy z, chociażby z psychologiem, przydaje się. Dodatkowo jest to moje marzenie, żeby systemowo wesprzeć właśnie chorych. Mojemu sercu bliskie są po prostu choroby rzadkie, tak, bo one są zupełnie gdzieś tam, no niestety pomijane w systemie i ci chorzy naprawdę często z tymi trudnymi diagnozami czują się często też w procesie leczenia, poszukiwania specjalistów. Ja zawsze mówię, takie poczucie pływającego samotnego białego żagla gdzieś tam na środku oceanu, albo jak takie dziecko we mgle. I tutaj ta wsparcie, pomoc jest nieodzowna, więc, no ale to znowu już pewnie przechodzimy w inny temat, to o wsparciu zrobimy też e, nagranie, odcinek. Myślę, Kasiu, że pewnie można byłoby jeszcze mówić i mówić, ale czas pewnie kończyć. To co? Co w następnym odcinku? Jak myślisz, w jaki tutaj temat możemy uderzać, że tak powiem?
Zanim powiem, to jeszcze chciałabym nakreślić jedną rzecz, a mianowicie są takie dwa pojęcia, akceptacja, o której mówimy teraz, ale też adaptacja. I wyobrażam, nie wyobrażam sobie, żeby mówić o akceptacji bez adaptacji. I czym jest ta adaptacja? Adaptacja, sama powiedziałaś, że twoja akceptacja to był proces i to prawda. Czyli to jest coś, co nie dzieje się z dnia na dzień. Nie można sobie powiedzieć, ach, pstrykam palcem i mówię, a to teraz będę akceptować. No tak się nie da. Dlaczego tak się nie da? Dlatego, że jesteśmy, mamy różne przyzwyczajenia, jesteśmy wychowani w różnych schematach, mamy swoje przekonania. Im tego jest więcej i im one są nieadaptacyjne, korzystnie wpływające na nas, tym jest gorzej nam zaakceptować sytuację, w której się znajdujemy, na przykład sytuację choroby, ale tak jak powiedziałyśmy, chociażby przykład naszego nagrania i naszego spotkania, wcale to nie musi być choroba, to może być po prostu coś, co ma się wydarzyć w naszym życiu, a tego nie mamy. I teraz czymże jest to przystosowanie? To jest umiejętność radzenia sobie z chorobą i jej następstwami. W chorobie przewlekłej my wiemy, że tych następstw, tych cykli jest mnóstwo, w zasadzie nieskończona ilość. Czasem one są nieprzewidywalne, czyli my nie wiemy, kiedy one się wydarzą. I też potrzebujemy zwrócić uwagę na zmiany jakości życia. I to jest przystosowanie, czyli, czyli ta umiejętność radzenia sobie z chorobą. Natomiast akceptacja to jest zgoda na te zmiany, które są spowodowane procesem choroby. To są bardzo indywidualne aspekty, które zdecydowanie są do rozważenia przy współudziale profesjonalisty. Mam tutaj na myśli psychologa, psychoterapeutę, bo to też warto powiedzieć, że to są dwa różne zawody i dwie różne postaci. Natomiast zdecydowanie to jest z jednej strony przystosowanie, a bez tego przystosowania nie ma tej zgody na zmianę, że, że to jednak będzie teraz inaczej. I teraz jak wytłumaczyłam to słowo, czym różni się akceptacja i adaptacja, to myślę sobie, że takim, taką kontynuacją tego tematu byłoby to, aby porozmawiać o swoim stu procent, czyli co ja, co oznacza dla mnie sto procent mojej aktywności, mojego działania, mojego dbania o siebie. Jak myślisz? Jaki, jaki, jak ten temat będzie wpasował się w słowo, w rolę akceptacji?
Myślę, że idealnie, bo tym bardziej właśnie, że to sto procent może się zmieniać. Jednego dnia moim sto procent będzie włączenie sobie właśnie chociażby podcastu, wysłuchanie, ponieważ nie jestem w stanie nawet przeczytać czegoś, ponieważ rozmazują mi się litery i nie jestem w stanie przeczytać książki, czy skupić się dłużej na, nawet na filmie. I moim sto procent będzie wysłuchanie podcastu, wejście pod kołdrę Odpoczęcie, położenie się i, i tyle. A innym razem moje sto procent będzie przejście, nawet kiedy będę się gorzej czuć, z pokoju A do B i to też jest okej. A innym razem moim sto procent będzie wyjście po prostu na spacer i korzystanie z tego, że dzisiaj mam takie sto procent, więc znowu tutaj się kłania akceptacja. No i te sto procent myślę, że to jest świetny pomysł na tytuł. <laughs> Moje sto procent. Ba- bardzo mi się podoba. Ale właśnie moje sto procent, bo to pokazuje, że nie warto też się porównywać do innych. To jest moje sto procent. To jest to, ile ja mogę dać z siebie, czy pozwalam sobie właśnie na moje sto procent w danej chwili, w danym momencie. Tak, ja to i chyba tutaj się obie rozumiemy i bardzo mi się to podoba. No to pewnie kończąc, aż mam niedosyt, chciałoby się mówić, ale nie możemy ciągle mówić. <laughs>
Potrzebujemy odpocząć.
Tak, oczywiście. Zachęcam do tego, żebyście po wysłuchaniu tej naszej audycji też wypowiedzieli się w komentarzach, co wam się podoba, czy jest coś, co chcielibyście usłyszeć, o czym chcielibyście usłyszeć, czy te nasze cykle z miastenią przy kawie w ogóle wam odpowiada, czy no po prostu wiadomo, że potrzebujemy tak zwanego feedbacku, informacji zwrotnej, jak wam się podoba, po prostu. <laughs> Czyli lajki, komentarze, jak najbardziej, tak?
Ale ja sobie pomyślałam jeszcze, że y, mamy świadomość tego, że nagrywamy z naszych domów, różni nas dwieście kilometrów, ponieważ nie jest to studio, mamy różne odgłosy. Czasem jest tak, że, y, że wejdzie ktoś i postrzeżenie, więc my zachęcamy też do akceptacji tego, w jaki sposób słuchacie tego, co chcemy powiedzieć.
Tak, z wyrozumiałością, z wyrozumiałością.
Tak, z wyrozumiałością. No cóż, dziękujemy bardzo. Czekamy na wasze komentarze. Śledźcie nasze kolejne nagrania. I Sylwio, bardzo ci dziękuję.
Ja tobie również.
Do zobaczenia.
Do usłyszenia.